Jak na imię miał Napoleon?
Bonaparte.
Ale jak miał na imię?
Nie, to imienia nie znam.
Cześć, z tej strony Piotr Dybski i dziś sprawdzę wiedzę z podstawówki. W szkole nie każdy ma szansę się uczyć języków programowania, a dzięki całkowicie darmowej platformie Open P-TECH nauczysz się JavaScript czy Pythona. Grając Code Combat możesz jednocześnie bawić się i uczyć kilku języków programowania jednocześnie. Więcej informacji w opisie, a teraz zaczynamy odcinek. Jak nazywa się nasza galaktyka?
Poczekaj, poczekaj, Droga Mleczna.
Tak jest. Galaktyka jaka?
Jakaś ziemska?
Nie, to już jest Ziemia, czyli nasza planeta. To już jest zbyt precyzyjne dla nich.
No, tak.
Im wystarczy galaktyka.
Kurwa, jakaś stratosfera?
Układ słoneczny?
Możesz próbować dalej. Jak nazywa się nasza galaktyka?
Ziemia. Nie wiem, Ziemia, Wszechświat.
Przeliteruj mężczyzna.
My, E, Ż, Z kropką, C, Z, Y, Z, N, A.
Jakie? Pięknie.
M, E, N, S, C, Z, Y, Z, N, A.
M, E, O,
M, E, Ż, C, Z, E, N, A.
M, L, S, M, E, Sz.
Jak miał na imię Napoleon?
Napoleon.
Tak jest.
Dobrze, dobrze.
A wiesz, jak na imię miał Napoleon?
Bonaparte?
Nie.
To nie ten.
Bonaparte. Napoleon Bonaparte to... Ale jakie na imię?
Bonaparte. Mhm.
Ale jak miał na imię?
Nie, to imienia nie znam.
Kojarzę Napoleon Bonaparte, jak on miał na imię?
No właśnie. Kojarzysz czy nie?
Aż takich szczegółów w historii nie miałem.
Nie, nie kojarzysz takich. No dobra.
Było tylko Napoleona, jak on się nazywał?
Co to za pierwiastki bądź związki? CO2?
Dwutlenek węgla.
Powietrze, tlen. Powietrze.
Nie, nie, nie.
Powietrze, tlen, nie? Tlen czy powietrze? CO2, CO2.
CO2 to wcześniej miałeś
Azot.
CO2?
Tlen.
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 Zhańbiony.
Z, H samo, A, N, B, I, O, N, Y.
Okej, dobrze, świetnie sobie poradziłaś.
Spróbujmy. S, C, H, A, B, I, O, N, Y.
Z, C, H, A, N, B, I, O, N, Y.
S, C, H, M, B, I, O, N, Y.
S, C, H, A, N, B, I, O, N, Y.
Ile to? Minus 8, minus, minus 19.
Minus 8 plus 19 11.
Tak jest.
Minus 11. Nie,
No, spokojnie, ja wiem, że wiesz. Minus 8, minus minus 19.
No minus 11.
Nie, minus.
A to miała być podstawówka, to gimnazjum już, to plusy się <laughs> wrzucają.
Jaki wynik właśnie?
Minus 3?
Troszkę inną stronę musisz z tym iść.
Minus 11?
Ile to jest?
Minus 27.
Minus 8 odjąć minus 19.
Minus 27.
Minus 17.
Czy kojarzysz, co się dzieje, jak się spotkają dwa minusy?
Wtedy dodajemy.
No właśnie.
A no tak.
To ile wychodzi?
Czyli to będzie 19 plus 8, czyli daje nam to 27.
A teraz pytanie z aplikacji Quiz House. Katmandu to stolica jakiego kraju? Piszcie w komentarzach, a pierwszy komentarz dostaje od nas serduszko.
HE?
Hel?
Tak.
Heroina?
<laughs> To byłby ciekawy skrót, ale nie.
nie, Nie.
Herum?
Nie.
Wodór? Nie, wodór to jest samo H.
nie Wodór. Nie jest to też żart taki chemika he, he, he. <laughs> Ale cóż to jest?
Glin?
Kto był ojcem pierwszego króla Polski?
Mieszko pierwszy.
Dokładnie.
Jakiś Bolek chyba. Na pewno Nie Lolek, a znaczy nie Bolek i Lolek, ale <laughs> tak, bo jeżeli już tak ma być, to...
Który? To który z nich?
Próbujmy Bolesław, jakiś kurde, nie wiem, Krzywousty?
Kurczę, z tego okresu to ja znam tylko Mieszko pierwszego, ale to nie był on.
No, nie te pokolenie.
Bolesław Prus? Kurde. Nie.
Też nie ten. A wiesz, kim był pierwszy król Polski? Nie, poczekaj.
Tak. Mieszko pierwszy.
Nie, on nie był królem.
Nie, Kazimierz Wielki.
Też nie. Które miasto upadło przy pomocy drewnianego konia?
Troja.
Tak jest.
Drewnianego konia.
Nie wiem, czy kojarzysz.
Lajkonik tam? Te sprawy?
Lajkonik, czyli jakie to byłoby miasto?
Kraków?
Kraków nie padł. Przeżył. I inny koń, drewniany. Czy kojarzysz, był taki fortel z drewnianym koniem?
Z drzewa koń na biegunach? Nie. To jeszcze nie.
To jakie tam byłoby miasto?
Kurde.
Głogów? Nie, coś podobnego.
Nie, w troszkę innej części świata.
To było w czasach antycznych. Może to ci coś powie.
Antyczne to było, kurczę, to było 1000 coś koło?
Nawet wcześniej.
To był koń trojański. I co to było za miasto? Pewnie ludzie odpowiadali, że Troja, nie? Znaczy nie?
No niektórzy.
No.
To był tak zwany koń trojański. Jak sądzisz, jakie miasto mogło przez to upaść i w jakiej...
Troja. No tak.
Dokładnie tak.
O, proszę bardzo.
Doszliśmy, pięknie.
A to w Polsce było, nie?
Kraków? <laughs> Nie, Warszawa, nie wiem.
Ile naturalnych satelitów ma Ziemia, powiedz mi jeszcze?
Ma księżyc jeden.
Tak, dokładnie.
Naturalnych? Żadnego?
Nie.
A, no to dwa.
Jedną.
Tak jest. Możesz nazwać go?
Niestety nie.
Nie? Ale go widać.
Nie wiem.
Trzy?
Naturalnych satelitów.
Więcej? Dwa.
Chuligan. Jeżeli powiesz dobrze, będziesz pierwszą osobą, która powie to poprawnie.
C, H, U, L, I, G, A, N.
I jakie to było U?
U zwykłe.
Tak, jesteś pierwszą osobą, która powiedziała to prawidłowo.
Nie wiem, ja wiem, jak się pisze to, bo mnie nauczyciel z historii nazywał chuliganem.
Okej.
I ma taką, na kartkówce napisał, że udało ci się, chuligan.
<laughs> Chuligan.
O, to kurde z mojej dziedziny. <laughs> Chulging.
Chuligan stawiam, że samo H.
No i właśnie jest taki problem, że chuligani są takimi chuliganami, że źle piszą nawet na murach.
H, U, L, I, G, G, A, N.
Samo H, U, L, I, G, A, N. Łatwe.
Powiedz po angielsku, skręć w lewo, muzeum jest naprzeciwko banku.
Turn left, the museum is next, in the opposite of the bank.
Tak jest, bardzo ładnie.
Ho, ho, tu się grubo zaczyna.
Czemu?
<laughs> Bo angielski nie był moją dobrą stroną.
Okej, ale to jest w miarę taki podstawowy zwrot, nie?
Dobra, no poczekaj, skręć w lewo. <laughs> Left and vis-a-vis jest muzeum.
Podoba mi się, myślę, że ktoś by ogarnął.
No.
Turn left, And museum is naprzeciwko?
I co dalej?
Behind bank?
To ja mogę?
Dawaj.
Turn left, the museum is naprzeciwko.
Tak jest.
Next behind the bank.
Co to jest Nagasaki?
Jakieś jedzenie?
Nie, nie, nie. Nie, nie zjada się Nagasaki, mam nadzieję. Dobra, to ty opowiesz.
No, to jest japońskie miasto, na które została zrzucona bomba atomowa przez Amerykanów.
Dokładnie tak.
To jest góra bodajże w Japonii.
Jest chyba rodzaj, w sensie model motocykla Nagasaki.
Nagasaki i Hiroshima. Tak, to będzie miasto, będą miasta w Chinach, które zostały zbombardowane podczas II wojny światowej.
To miasto.
Mhm. W jakim kraju?
Wietnam?
To jest szczyt w górach? Nie.
Nie. A wiesz może, co to Hiroshima?
No, wyspa.
Przypominam Wam o darmowych grach, których nauczycie się programowania w Pythonie, JavaScript czy Lua. Wystarczy wejść na platformę Open P-TECH, aby bawić się, grać i uczyć jednocześnie. Kliknij link w opisie, aby dowiedzieć się więcej, a my się widzimy co wtorek o 16:00.